Połóż się wygodnie. Połóż się wygodnie i zastanów się, czym dla Ciebie jest to wygodnie. Jak to słowo, że może być wygodnie, roztapia się w Twoim ciele. I poczuj, co jeszcze możesz zrobić, żeby Ci było jeszcze wygodniej. Kiedy tak leżysz wygodnie i oddychasz, bierzesz wdech i wypuszczasz z ciała wydech, poczuj, czy wszystkie części Ciebie są w jednakowy sposób zaopiekowane. Czy są takie miejsca w Tobie, które odprężają się tylko dlatego, że inne miejsca w Tobie przejmują odpowiedzialność za trzymanie Twojego ciężaru. Ułóż się tak, żeby żadna część z Ciebie nie była gorsza, nie była mniej zaopiekowana, żeby sprawiedliwie obdzielić wszystkie części siebie taką samą wygodą, takim samym czułym, aksamitnym ułożeniem. Poczuj, co to za pozycja, co to za kształt, co to za stan. I kiedy tak ułożysz się wygodnie, wsłuchaj się w swój oddech. Poczuj przyjemny, uwalniający napięcia wydech i miękki, pojemny, delikatny, czuły wdech. Wydech, poprzez który oddajesz wszystkie zmęczenia z całego dnia, wszystkie swoje napięcia, wszystkie niechciane myśli, wszystkie wydarzenia, które się musiały zadziać, ale mogą już przejść do historii. Każdy wydech to zgoda Ciebie na to, żeby coś mogło się domknąć, coś mogło przejść do Twojej przeszłości, coś zapisać się w Tobie jako historia, jako kolejny ważny dzień Twojego życia. Niezależnie od tego, czy zadarzyło się coś trudnego, ciekawego, radosnego, czy nic ważnego się nie wydarzyło, to kolejny dzień Twojego życia. Dzień, w którym wstało słońce i zaszło, a zegar odmierzał godziny i ten dzień właśnie się domyka. Puść go z wydechem. Po prostu puść.
Bo kiedy puszczasz miękki, czuły wydech, twoje ciało otwiera się na to, aby wziąć kolejną przestrzeń, kolejny wdech. I tym razem szykujesz się do snu, więc ten wdech przynosi ukojenie. Ten wdech przynosi ciszę. Ten wdech przynosi nadzieję. Wydech i wdech. Tylko tyle. I poczuj, jak z każdym wydechem twoje ciało puszcza, ufa coraz bardziej grawitacji. Wszystkie zmęczone części ciebie, fizyczne, organiczne ciało opada niżej. Jakbyś była oceanem ciała, oceanem wszechświata, a twoje ciało składające się z drobnych i większych części, z wielu warstw, jest jak taki wszechświat, jak twój mały wszechświat, jak ocean. I ten ocean ma gdzieś swoje dno. Tam, gdzie twoje ciało dotyka się do łóżka. Tam jest dno twojego ciała teraz. I poczuj, jak z każdym wydechem twoje ciało opada niżej, bardziej ufa grawitacji. Nic nie musi ważyć. Możesz puścić. Poszukaj najcięższej części siebie, najcięższej kości w sobie, kości miednicy. Poczuj, ona gdzieś jest i puść. Puść tą kość, która jak misa, jak ciężka, mosiężna misa, tonie w oceanie twojego ciała i opada na dno, jeszcze niżej, pod własnym ciężarem. Ta mosiężna misa twojego ciała tonie. A kiedy tak tonie, układają się w niej twoje wnętrze brzucha, twoje jelita, wszystkie trzewia. Twoja kość łonowa przykrywa to z góry, a ty nic nie musisz, tylko puść i poczuj, jak miednica tonie i opiera się miękko na kości krzyżowej, układając się na dnie, na dnie oceanu, którym jesteś, na dnie oceanu, nad którym właśnie zapada noc.
I kiedy twoja miednica tak opada na dno, poczuj, jak idą za nią ciężkie kości udowe, jak dwie gałęzie wrzucone do oceanu toną, jedna i druga kość udowa, ciężkie kości, spracowane. Biegały dzisiaj, chodziły, może tańczyły, może stały, może długo siedziały. A teraz już te dwie ciężkie kości toną, jak dwie gałęzie wrzucone do oceanu, coraz niżej i niżej, i pociągają za sobą rzepki, kości w łydkach i wszystkie najdrobniejsze kostki w twoich stopach. Poczuj, jak każda drobna kosteczka w stopie jest jak piasek w klepsydrze, który osypuje się na koniec dnia w kierunku pięt, a przez pięty oddajesz ciężar na dno, w kierunku ziemi. Puszczasz całe nogi, a kiedy twoje kości nóg toną, zabierają ze sobą też mięśnie, powięzi, wszystkie stawy, wszystkie struktury krążenia, wszystkie te szumiące naczynia krwi, limfy, wszystkie te autostrady twoich impulsów nerwowych, które docierają gdzieś tam aż po koniuszki stóp. Te migające małe punkciki roznoszące informacje w tą i z powrotem. Wszystkie te szlaki razem z kośćmi toną. Obie twoje nogi opadają na dno i oddają swój ciężar podłodze. Cały dzień to one cię nosiły, a teraz mogą swój ciężar złożyć miękko, z zaufaniem na dnie. A ty nic nie musisz, tylko puść. Grawitacja zrobi swoje. I poczuj swoje łopatki gdzieś tam na górze swoich pleców, za tobą, pod tobą są te dwa złote talerze, które opadają na dno, jedna i druga kość łopatki, jak dwa złote talerze opadają na dno twojego ciała, na dno oceanu, którym jesteś. I opadające łopatki, które ugnieżdżają się na miękkim piasku na dnie, zapraszają w swoim kierunku płynącą w dół klatkę żebrową, twoje żebra spięte mostkiem, które jedno po drugim swoim ciężarem opada na dno.
A kiedy ta klatka piersiowa ułoży się mięciutko na talerzach Twoich łopatek, poczuj, jak w tej bezpiecznej, chronionej przestrzeni układają się Twoje puchate płuca, a wśród nich miękko, jak wśród piór, w tym oddechu, w tym szumie wdechu i wydechu układa się Twoje serce, bijące lojalnie od pierwszego dnia Twojego życia aż po kres. I ta lojalna przestrzeń serca, ciepła, jasna, pełna prawdy i czułości, układa się teraz mięciutko między Twoimi puchatymi płucami, aby odpocząć. I nakrywa się tarczą mostka, aby bezpiecznie schronić się w czasie snu i delikatnie pulsować. A Ty nie musisz tego pilnować. Twoje serce wie, jak bić. Twoje życie wie, jak żyć. Możesz puścić kontrolę. Możesz puścić ciężar i zaufać. Twoja wewnętrzna medycyna prowadzi cię nieustająco, lojalnie dla Twojego najwyższego dobra. I teraz prowadzi cię w sen, czuły, odprężający sen. I kiedy tak Twoje serce miękko układa się, bezpieczne, gdzieś głęboko w Tobie, poczuj, jak każdy krąg Twojego kręgosłupa, jak sznur pereł, krąg po kręgu opada na dno, układa się bezpiecznie na dno Twojego oceanu. A Ty nic nie musisz, tylko puść. I z każdym wydechem jesteś niżej, jesteś głębiej, jesteś ciszej. I kiedy wszystkie kręgi Twojej szyi odprężą się razem z całym sznurem pereł Twojego kręgosłupa, poczuj, jak opada Twoja czaszka, odpręża się szczęka, język zsuwa się w stronę gardła pod własnym ciężarem. Gardło się otwiera, aby oddech mógł swobodnie wchodzić i wychodzić tak, jak zechce. A Ty nie musisz tego kontrolować, tylko puść. I poczuj, jak odprężają się policzki, skóra Twoich skroni, Powieki, które swoim aksamitem przykrywają gałki oczne, a te gałki zaczynają czuć ten miękki, delikatny, pluszowy, aksamitny ciężar Twoich powiek. I odbierając ten ciężar w siebie razem z ciężarem gałek, osuwają się w dół na dno ciepłych, wilgotnych oczodołów, aby tam odpocząć, na dnie oczodołów w Twojej głowie, przymknięte miękkimi powiekami. A Ty nic nie musisz. Wszystkie ciężary same znają kierunek opadania. Tylko puść. I poczuj, jak każda Twoja komórka ma ciężar, każda Twoja warstwa, każdy Twój włos. To z tych maleńkich części, z tych małych gramów i miligramów składa się Twoje ciało. I teraz każdy z tych gramów, niezależnie od siebie i razem, w tańcu opadania, układa się na dnie, a Ty nic nie musisz. Tylko leżysz i puszczasz. A Matka Ziemia, na której wielkim, okrągłym brzuchu teraz leżysz, ciepło przyjmuje Cię do snu, jak maleńkie dziecko, którym jesteś, bo zawsze będziesz jej dzieckiem. Kiedy zasypiasz, Twoja pamięć tego dziecka, zaufanie budzi się tam po drugiej stronie Twoich powiek, a Ty możesz jak niewinne, bezpieczne dziecko, kołysane do snu na wielkim brzuchu Matki Ziemi, oddać każdy gram swojego ciężaru i nic nie musisz. I kiedy tak leżysz i opadasz w to ciepło, w ten jej oddech, odwieczny oddech, poczuj, jak wracają do Ciebie wszystkie części, które gdzieś dzisiaj w ciągu dnia rozproszone po świecie razem z myślami wędrowały po różnych zakamarkach, po różnych relacjach, po różnych wydarzeniach. I jesteś jak taka misa, do której wracają teraz wszystkie te cząstki. Każda część Twojej energii integruje się w tym maleńkim dziecku, którym teraz jesteś. Bezpiecznym, spokojnym, zanurzonym we wdech i wydech.
przyjmującym każdą cząstkę własnej energii, która wraca razem ze zmierzchem do opadającego na dno ciała. I poczuj, jak to organiczne ciało, ten twój dom, jest cichym szałasem, w którym właśnie układasz się do snu i otwierasz przestrzeń, aby przyjąć odprężenie, harmonię, ciepło, miłość, integrację, światło. Wszystkie te aspekty Ciebie wracają, utulają, a Ty nic nie musisz. Tylko puść, a grawitacja zrobi swoje. Zanurz się w tą ciemność dna oceanu, nad którego gdzieś tam wysoko, daleko, nad falami, które delikatnie wyciszają się teraz, gdzieś tam wysoko i daleko rozświetlają się gwiazdy, księżyc i galaktyki, a ty razem ze swoim niewinnym, czystym sercem zanurzasz się w tą ciemność. Domykasz kolejny dzień, zapadasz w sen i nic nie musisz, bo wszystko jest miłością, a ty jesteś tego częścią, a ty jesteś z tym jednią. Tylko wpuść, wpuść to w siebie spokojnym oddechem.